Erike para pora, teshike kora kore, pere pe para pere, pere pe kere fere. Siemano! Z tej, z tej strony MiniWallY, ze mną dzisiaj gościnie będzie...
Jo. Trzeci filmik ze mną. Bęk.
Dzisiaj zabawimy się w moja głośna... <laughs> Kurwa znowu! W głośna muzyka challenge. Challenge.
Challenge.
Challenge. Oczywiście zobaczymy, kto wygra.
Challenge.
Miłej zabawy.
Zapewne on.
Życz, życzcie nam.
<laughs> Powodzenia.
Wystroiła się jak biją.
Daję dyla! <laughs>
Lubię.
Słucham?
Lubię.
Kupa.
Lubię.
Długa.
Lubię. Lubię.
Druga.
Lubię.
Aż mi chuchnęła.
Lubię.
Tyle. Przytulę.
Lubię.
Kupę.
Lubię.
Głupek.
Lubię.
E, szanse licz. Na, na pięć.
O Lubię.
No nie. Lubię. No.
Dostawać. Dostawać.
Rozdawać?
Dostawać.
Rozdawać. Podawać.
Dostawać.
Rozstawiać. Rozstawać. Ej, ciu.
Dostawać.
Dostawać. Co? Napisała do mnie i no powiedziała.
Co?
No.
Mówisz?
Nie.
Teraz?
Nie. Nie.
Ale czekaj. Ty już do mnie mówisz, czy jeszcze nie?
No! <laughs> No!
Ja myślałam, że ty coś jeszcze gadasz ogólnie.
No nie, no dawaj. Nie.
Nie?
Lubię. Lubię.
Nie lubię?
Chodzić. Chodzić.
Chodzić?
Do.
Do?
Suszarki.
Nie lubię cho- nie lubię chodzić?
Do.
Długo?
Do.
Do?
Suszarki.
Szkoły.
Suszarki.
Pracy?
Suszarki. Suszarki. Suszarki.
Kościoła?
O kurwa!
Nie lubię chodzić do...
Suszarki.
Suszarki. Suszarki.
Pracy nie.
Suszarki. Suszarki. Suszarki.
Sklepu?
Suszarki.
Nie lubię chodzić do suszarki. Suszarki?
Surprise, motherfucker.
Mm, momencik.
Two hours later. Two thousand years later.
Kocham, kocham.
Kocham.
Mhm. Jeść.
Jeść.
Słyszysz mnie? Pizzę.
Dużo.
Pizzę. Pizzę. Pizza.
Misie?
<laughs> Pizzę. Pizzę. Pizzę.
Pizzę.
I. I.
I. Ale zeruj!
Frytki. Frytki. Frytki.
<laughs> Chudnąć.
A to jest dobre. Frytki.
Gwałcić?
Nie. Frytki. Frytki.
Lubię jeść pizzę i...
I frytki.
Mucić?
Frytki.
Używać.
Frytki. Frytki. Frytki, kurwa.
Nie wiem, ale zrozumiałem krótki.
Nie, nie.
Nie? Jak to było?
Kocham jeść pizzę i frytki!
Frytki! <laughs>
Krótki! To może być, wiesz co. Nie w to kolano.
Sprzedałem. Sprzedałem. Sprzedałem.
Oko? Buziaki? <laughs>
Tego nie było. Sprzedałem.
Twarz?
Sprzedałem.
Kocham?
Sprzedałem. Sprzedałem.
Mów wyraźniej!
Sprzedałem. <clears throat> Sprzedałem.
Parasol?
Sprzedałem!
Pedałem?
Kurwa.
What the hell? O kurwa. Mm.
Kurwa? Zniknęłaś.
Chcę.
Liżę.
Chcę.
Serce.
Nie.
Ja? Suka? Ale... No.
Chcę.
Chcę.
Mhm.
Za głośno powiedziałaś. Iść.
Mhm. No iść.
Dziś?
Nie, wcześniej było dobrze. To pierwsze.
Chcę iść.
Mhm. Na.
Na.
Mhm. Zakupy. <laughs> Zakupy.
Chcę iść na sklepu?
Zakupy.
Zakupy.
Tak! To dołki.
Dołki. Kopie.
Kopie?
Ten.
Kto dołki kopie?
Ten. Ten.
Ten sam w nie wpada.
Sam.
Kto dołki kopie, ten sam w nie?
Sam. Wypada. Wypada.
Te, kto dołki kopie, ten sam
Wypada.
wpada?
Wypada.
Kopie?
Wypada.
Two hours later.
Wypada.
Kto dołki kopie, ten sam
Wy, wypada. Wypada. Wypada.
wpada, spada, wkłada.
Wypada.
Kto dołki kopie, ten sam
Wypada.
upada?
Wypada. Dam jej szansę. Wypada. Wypada.
Czekaj. Mówi do mnie. <laughs>
<laughs> Myślałem, że wszystko się ułoży jakoś, ale kurwa nie wyszło.
No kurwa, nie wyszło.
Czekaj, ściszę muzykę i dalej gra.
Ty. Ty.
W, ja, my, wy.
No w sensie...
Było ja, ty.
Nie. Mhm. Nigdy.
Idziesz.
Mm-mm. Nigdy.
Gnieciesz.
Mm-mm. Nigdy.
Mhm.
Nigdy. Nigdy. Nigdy.
Gnidy. Dwa jest. Dwa, zero. Quiero que mundo sea, mundo sea, mundo sea.
A jakie miałeś hasło?
Quiero que mundo sea, mona mi amor. Quiero que mundo sea, mundo sea, mundo sea.
Jakie miałeś hasło? Ty nigdy więcej nie śpiewaj.
Quiero que mundo sea, quiero mi amor.
To by było na tyle.
Nie.
Dwa jeden.
Nie.
Tak, skurwys.
Nie.
Bo co?
Wygrałem. Z kuli tego racji tamtego, że wygrałem.
Skuli tego ja, bo nie będą wiedzieli, co to znaczy.
W tej grze każdy jest zwycięzcą. Ty mi tutaj, nie tutaj. No.
Z racji tego, że wygrałeś, że wszyscy są zwycięzcami, słucham cię, Olku. Co masz ciekawego do powiedzenia?
Pozostało mi tylko jedno.
To nie zwycięzca.
Wanna I'ma crash it, I'ma crash it. I'ma crash your party. I'ma crash your party.
Wpadliśmy na pomysł, że na koniec filmiku to wy zgadniecie coś z ruchu naszych warg. Uwaga!
Show me, tell it to me with your mouth, but when it all comes down, you gotta show me, show me, show me, show me. You can say it feels right, say it to me all night.